Cześć! Z tej strony Marcin Matusiak, opiekun inwestora na rynku nieruchomości. Witam Was ponownie z Poznańskiej dwadzieścia. Dzisiaj mała wycieczka po drugim piętrze. A dlaczego drugie piętro? Bo to piętro będzie pierwsze skończone, wykończone, już gotowe do wynajęcia. I chciałem Wam pokazać jeszcze na takim etapie, kiedy właśnie świeżo widzimy pomalowane ściany, czy jedne z pierwszych drzwi do mieszkań już obrobione tutaj przez chłopaków w trakcie e, obrabiania. Właśnie jeszcze tutaj trzeba było niestety poprawić jakieś drobne płyty sześć milimetrowe, wkleić. Widzicie teraz jeszcze właśnie e, świeżo gładzone, wyrównywane. Efekt końcowy musi być idealny, tak, nie ma tutaj miejsca na półśrodki. E, no i co? Farba. Wrzucimy tutaj później jeszcze fajną przebitkę wizualizacji, żebyście zobaczyli każde, każdą kawalerkę z, z tego piętra. One będą się powtarzały przez piętra. E, różnica będzie na pierwszym piętrze, gdzie będą antresole, ale o tym w innym filmie. Zaraz zobaczycie jeszcze aneks kuchenny przyszły, tak, z dwie, dwie ściany w cegle. To będziecie widzieli też na wizualizacji. Jesteśmy w kolejnej, dwa kropka dziesięć dokładnie. E, niewielka, bo trzynaście z kawałkiem, e, ale co ciekawe, tutaj już Wam wspominałem na jednym z filmów, będzie niebieska cegła, niebieski sufit, a jako ciekawostkę zobaczcie, co tutaj nam chodzi właśnie w tym momencie e, w łazience. Specjalny osuszacz, który zbiera nam jeszcze resztki wilgoci z wylewki na podłodze, żeby chłopaki mogli wejść z folią ochronną, która nam zrobi taką hydroizolację właśnie w łazience przed tym, jak położą płytki podłogowe. Tak? No i teraz taki krótki rzut oka na tę przestrzeń. Widzicie też, że trochę jaśniej od razu nam się zrobiło. Pierwsze malowanie za nami, potem dojdą kolory i druga warstwa. Też tutaj nie oszczędzamy, bo zainwestowaliśmy specjalnie w wysokiej jakości farbę Tikkurila Optima pięć z większą odpornością na ścieranie. Dlatego myślę, że w perspektywie tego, co tutaj robimy, czyli wynajmowania, idealnie, idealnie sprawdzi się do naszych potrzeb. Jesteśmy teraz w mieszkaniu dwa zero jeden, dwadzieścia dwa metry, z dużą łazienką około czterech metrów, aneks kuchenny na tej ścianie, rozdzielony później taką ścianką małą działową, która ma podzielić nam strefę tego mieszkania na taką część bardziej roboczą i część e, dzienną. Za ścianką będzie jeszcze szafa, komoda, tutaj telewizor. E, zobaczycie za chwilę na takim rzucie z góry. No i co, zapraszam, rozejrzyjcie się. Jak na nasze realizację rzeczywiście to, tak jak Przemek zauważył, dużo przestrzeni, tak? Bo prawie można by było wstawić dwie kawalerki na upartego.